Siemano, witam was, ja jestem Mateusz i zapraszam na dzisiejszy film. Wielki powrót Cristiano Ronaldo do Manchester United, dwie bramki w pierwszym meczu, jednak nad stadionem przeleciał transparent uderzający w Portugalczyka. Kolejne gole Romelu Lukaku, pierwsze punkty Arsenalu, Łukasz Fabiański na remis i dobry mecz Jakuba Modera. Standardowo Robert Lewandowski z kolejną bramką, a Bayern Monachium pewnie pokonuje R B Lipsk. Erling Haaland depcze Polakowi po piętach, a na sam koniec o tragicznym spotkaniu Wojciecha Szczęsnego i całego Juventusu. Ja was tylko zachęcam do subskrybowania tego kanału oraz ocenienia tego filmu, będzie mi naprawdę miło. I już zapraszam do oglądania, bo wczoraj wydarzyło się naprawdę wiele i warto oglądać do samego końca. Sponsorem kanału jest BETFAN, z kodem landri sześćset macie freebet o wartości sześćdziesiąt złotych i cashback dziesięć razy większy. Szczegóły na betfan kropka p l. Po dwunastu latach od ostatniego występu w koszulce Manchesteru United Cristiano Ronaldo powrócił na Old Trafford i jak na niego przystało, w najlepszym możliwym stylu. Nie mogło być oczywiście inaczej i Ole Gunnar Solskjaer wystawił go w podstawowym składzie na spotkanie z Newcastle, a on odpłacił się genialnym występem. C R siedem potrzebował czterdziestu pięciu minut na pokonanie bramkarza rywali. Wtedy wykorzystał jego błąd i z metra dobił piłkę do pustej siatki. Aczkolwiek Sroki się nie poddały i jeden z szybkich ataków zakończył się wyrównaniem stanu meczu. Jednak to większego wrażenia nie zrobiło na Ronaldo, który po kilku kolejnych minutach dostał piłkę od Luke'a Shawa, następnie wyprzedził trzech rywali i zakładając bramkarzowi siatkę, zdobył już drugą bramkę po powrocie do Manchesteru. Formalności dopełnili jednak dwaj inni piłkarze. Kolega Cristiano z reprezentacji Portugalii, czyli Bruno Fernandes, zasadził pocisk w okienko bramki, a już tak na sam koniec w doliczonym czasie gry nie kto inny jak słynny Lingardinho zabawił się w polu karnym rywali i zdobył ostatnią bramkę w tym meczu. Nieskromnie powiem, że nigdy nie byłem zwolennikiem jego odejścia z United. On ma po prostu w sobie to coś, za co nie można go nie lubić. Po tym spotkaniu Manchester United lideruje w tabeli Premier League. Byłoby inaczej, gdyby swój mecz wygrał Tottenham, ale oni niespodziewanie przegrali i to aż trzy do zera z Crystal Palace. Jednak dzisiaj United może być wyprzedzone przez Liverpool, ale piłkarze Jurgena Kloppa muszą bardzo wysoko wygrać. A tak swój pierwszy występ po powrocie do Manchesteru skomentował Cristiano Ronaldo. Tak jak mówiłem wcześniej, mamy duży potencjał, mamy fantastycznych piłkarzy, dobrego trenera, dobry zespół. Musimy zbudować odpowiednią mentalność, by wygrać Premier League, a nawet Ligę Mistrzów. Jestem tutaj, by pomóc drużynie. Mamy jedenastu zawodników, którzy aktualnie grają i piłkarzy mogących pomagać z ławki rezerwowych. Mamy dobry zespół, a atmosfera jest odpowiednia. Bardzo dyplomatyczna wypowiedź, ale chyba tego wymagamy od lidera. Jednak na bank nie uwierzycie, co się stało przed meczem. Nad stadionem przeleciał samolot, którego tym razem nie wynajęli kibice tego klubu, którzy chcieliby się pozbyć rodziny Glazerów jako właściciela klubu, ale pewna organizacja o nazwie Level Up, która przypomniała o aferze Cristiano Ronaldo z Kathryn Mayorgą. Samolot miał przyczepiony transparent z napisem "Uwierzcie Kathryn Mayordze". Dziwnym trafem jednak od wielu lat Cristiano Ronaldo po tym świecie chodzi wolno, czyli możemy się domyślać, że nie ma żadnych dowodów, które potwierdziłyby jego winę. A na przykład taki Benjamin Mendy zaledwie po kilku tygodniach czeka na rozprawę w areszcie. Prawdopodobnie świadczy to tylko o tym, że cała ta afera z C R siedem i rzekomym gwałtem kilkanaście lat temu jest bujdą i powstała tylko z tego powodu, że Cristiano to naprawdę dziany gość i ewentualne zadośćuczynienie, które ta kobieta w sądzie by wywalczyła, małe na pewno by nie było. A wracając do piłki nożnej, no bo po to oglądacie ten film, przechodzimy do spotkania Chelsea, która aż trzy do zera pokonała Aston Villa. Oni co prawda nie mają Cristiano Ronaldo, ale mają Romelu Lukaku, a to również piłkarz pierwsza klasa. Wczoraj potrzebował zaledwie kwadransu, aby zdobyć gola. Romelu w tym meczu zdobył jeszcze jedną bramkę w ostatniej minucie doliczonego czasu gry drugiej połowy. Co prawda piłkarze Aston próbowali się jeszcze w trakcie meczu odgryźć, ale słabo im to wychodziło. Za to w końcu swoje pierwsze punkty w lidze zdobył Arsenal. Skromnie, no bo jeden do zera pokonali Norwich, ale trzy punkty są już na ich koncie i nikt ich im nie odbierze. Wielka szkoda tylko, że stało się to dopiero po czwartej kolejce. Bramkę zdobył Pierre-Emerick Aubameyang i co ciekawe, było to pierwsze trafienie Arsenalu w tym sezonie. Serio, dopiero pierwsze po czwartym meczu. Pomimo tego, że grali z drużyną, która w tym momencie zajmuje ostatnią pozycję w tabeli, to ich gra nie wyglądała dobrze. Ale kto wie, być może będzie to ich taki punkt zwrotny w tym sezonie i zaczną teraz regularnie punktować. Co więcej, dzięki tej wygranej nie są już w strefie spadkowej. Trzy oczka do swojego dorobku punktowego dopisał także Manchester City. Oni podobnie jak kanonierzy jeden do zera wygrali swoje spotkanie, ale z o wiele wyżej notowaną drużyną, czyli Leicester. Gol Bernardo Silvy co prawda jednak był dość przypadkowy, ale statystyki tego spotkania mówią o sporej przewadze. Za to czyste konto zachował Łukasz Fabiański, ale tylko bezbramkowo West Ham zremisował z Southampton, a u świętych gra, a raczej siedzi na ławce rezerwowych Jan Bednarek. Niestety jest to już kolejne spotkanie, w którym nawet nie powąchał murawy, a wielka szkoda, no bo w poprzednim sezonie był przecież pierwszym wyborem trenera i grał praktycznie każde spotkanie. Całe szczęście powodów do zmartwień nie powinien mieć Jakub Moder. Co prawda on także rozpoczął mecz na ławce rezerwowych, ale w minucie trzydziestej siódmej zastąpił kontuzjowanego kolegę i brał też udział przy jedynej bramce tego spotkania. Dzięki temu w ostatnich chwilach wywalczyli komplet punktów w meczu z Beniaminkiem. A na boiskach Bundesligi mieliśmy spotkanie na samym szczycie, czyli potyczkę Bayernu Monachium z R B Lipsk. Robert Lewandowski, co już jest chyba tradycją, zdobył gola, otworzył wynik tego spotkania w minucie dwunastej i zdobył bramkę z rzutu karnego, czyli tutaj nic się nie zmieniło, żadne zaskoczenie. Jednak bramek w tym meczu było zdecydowanie więcej, gdyż spotkanie zakończyło się wynikiem jeden do czterech dla Gwiazdy Południa. Musiala w minutę od pojawienia się na boisku zdobył bramkę na dwa do zera.
Potem trafił Sané, a nawet Konrad Laimer dla Byków. Jednak wynik tego spotkania ustanowił Choupo-Moting w doliczonym czasie gry. Lewandowski całego spotkania na boisku nie spędził. Po godzinie gry zastąpił go właśnie zdobywca ostatniego gola, czyli Choupo-Moting. Szalony mecz. Te określenie idealnie pasuje do spotkania Bayeru Leverkusen z Borussią Dortmund. Tam padło aż siedem goli, a B V B pokonało aptekarzy cztery do trzech. Erling Haaland nie próżnował i zdobył wczoraj dwie bramki. Tym samym na jednego gola zbliżył się do Roberta Lewandowskiego w klasyfikacji strzelców Bundesligi. Na tym filmu nie kończymy, no bo wczoraj zagrał nie kto inny jak Arkadiusz Milik. Nie no, żartuję, on dalej jest kontuzjowany, ale faktycznie zagrała jego Olympique Marsylia, mierzyła się z A S Monaco i wygrała dwa do zera. A we francuskiej ligę mierzyło się również Paris Saint-Germain i aż cztery do zera pokonało Beniaminka Clermont. Udziału w tym meczu nie wziął oczywiście Lionel Messi, gdyż jeszcze nie wrócił ze zgrupowania kadry, tak samo jak Angel Di Maria czy Neymar. Jednak zdobywanie bramek wziął na siebie Kylian Mbappé, Idrissa Gueye czy Ander Herrera. Niestety już kolejny raz w dobrych humorach nie mogą być kibice Juventusu. No co tu dużo mówić, kolejne ligowe spotkanie po prostu zawalone i niestety swój udział w tym miał Wojciech Szczęsny. I to bardzo, ale to bardzo duży udział. Ostatnie tygodnie dla polskiego golkipera na pewno są ciężkie i gdy wydawało się, że być może teraz wszystko będzie już ok, wyjdzie się na prostą, to Polak zaliczył kolejną wpadkę. Juventus mierzył się z Napoli, grał dobrze i daleko od własnej bramki trzymał piłkarzy z Neapolu, ale w drugiej części meczu uderzenia Lorenzo Insigne nie złapał Wojciech Szczęsny. Odbił je, a Politano dobił do bramki. Uderzenie jednak nie było mocne, a techniczne i wydawało się, że bez problemu Wojciech je złapie, no ale niestety. Aczkolwiek czy to była tylko jego wina, nie mam pojęcia. Obrońcy też się nie popisali, gdyż dopuścili do tego uderzenia. Niestety potem było jeszcze gorzej. Napoli wyszło na prowadzenie w minucie osiemdziesiątej piątej po trafieniu Koulibaly'ego. Rzecz w tym, że Szczęsny, który był blokowany przez rywala, nie wyszedł do tej piłki i nie zażegnał niebezpieczeństwa. W każdym razie na boisku po raz pierwszy od kontuzji pojawił się również Piotr Zieliński. Wszedł na plac gry w minucie siedemdziesiątej trzeciej. Bardzo trafnie ostatnie tygodnie w wykonaniu Wojciecha Szczęsnego skomentował Przemysław Langier z portalu gol kropka p l. Tu już nie chodzi, że Szczęsny zawala gole, to wpływa destrukcyjnie na drużynę. Z Udinese wszystko było pod kontrolą, a po Babolu uwierzyli. Napoli było trzymane na dystans, a po Babolu miażdży Juventus. Na dziś to już koniec, wielkie dzięki za oglądanie. Każdego z Was zachęcam do ocenienia tego filmu, ale także do subskrybowania naszego kanału. Poza tym, jeżeli macie osiemnaście lat, to pamiętajcie o ofercie BETFAN, która została przygotowana specjalnie dla widzów naszego kanału. Jej szczegóły znajdziecie oczywiście tam na dole w opisie tego filmu. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie, no i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!